Siema, siema. Co tam? Dobra, na razie tutaj nie ogarniam co i jak, więc po prostu chodźmy do jakiegoś pokoju. A, mamy ogarnąć nasze autko. Czy będę mógł prowadzić? Jak wszyscy działają prężnie tutaj, składają to autko w całość. Dobra, picy, picy, picy. O, jest benzynka. Cyk. A, i ładujemy benzynkę, dobra. Ile? 60. Dobra, ja ładuję, ile się da. Cyk, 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 cyk. Car completed jest, dobra. I teraz wsiada... Nie, nie, nie. Otwieram drzwi. E to sit. Nie, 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 nie. Siadaj, siadaj. O. Jaka mechanika w ogóle. Dobra, wszyscy... <laughs> Te drzwi wziął ze sobą. Spoko, ja też tak zrobiłem. Spokojnie, spokojnie. Wsadź drzwi na swoje... <laughs> Łapkę musimy tak wyciągnąć. Trzeba łapkę tak wyciągnąć i dopiero wtedy można wejść. No, połóż drzwi z powrotem. Kurwa! <laughs> Co jest nie tak z tym autem? No wszystko działa! Pick up the gas can and fuel the car. Ale przecież zrobiłem to. Jest pełny bak, kurwa! Jedź! Jedź! Jadę, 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 jadę! Jadę! Jak ja jadę? Jadę, widzowie, jadę. R. Kurwa, nie wiem, co kliknąłem. Dużo rzeczy kliknąłem. Nie tędy, nie tędy! Kurwa! W złą stronę. Nie kurwa, nie kurwa! Nie! Nie! <laughs> Kurwa, zabiłem nas. Nie mam pytań. Tyle czasu. Tyle czasu ogarnianie tego auta. Widzowie czekali grzecznie w tym aucie po to, żebym wsiadł i nas wywalił z mapy. Jak ja nawet 100 metrów nie przejechałem. Okej, budujemy szybciutko autko i jedziemy. Jedziemy od razu. Teraz tak.
Ja w sumie zajmę się benzynką od razu. A wy możecie resztę tam ogarniać. Ja już tutaj napełniam. Możecie koła, drzwi. Dobra, samochód w sumie gotowy. A, jeszcze ten. Góra, dobra, to ja już wsiądę, żeby ogarnąć światła i wszystko. Czyli to i to. Cyk. Dobra, teraz R-ką, faktycznie R-ką. A, i teraz to muszę zwolnić. Dobra, i w prawo czy w lewo? W prawo chyba mam jechać. Dobra, w prawo, w prawo, prawie bym znowu w lewo pojechał. Dobra. Tylko trzeba drogi się trzymać. Dobra. Czy pod shiftem? Nie, pod shiftem nic nie mam szybszego. Dobra. Trzeba jakoś... O, okej. Jedziemy prosto. Nie wiem, jakoś tak pod ukos jadę dziwnie. A bo... Ja, czekaj, dobra. Czekaj, no coś się dzieje z tym autem? Dobra, jedź spokojnie. Widzowie, przebyliśmy już dystans 500 metrów, więc jest dobrze. A jak pojadę tak? Nie mogę, tak chyba pustynią, nie? Nie, no mogę. Nie no, lepiej trzymajmy się drogi na wszelki wypadek. Co się stało? Dobra, bo tu jakieś kolce, widzowie, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Będzie okej, będzie okej. Pewnie znowu coś spieprzę. Spokojnie. Jest dobrze. Sytuacja jest opanowana, widzowie. O ty kurwo, ty, piorunie, ty. Ej, bo dobra, na kolejnym przystanku sobie staniemy, jak... Bo w sumie faktycznie benzynkę by było dobrze ogarnąć jakąś. No co się dzieje? Ej, a co się stanie, jak zaciągnę? O kurwa! Dobra, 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 spokojnie, spokojnie. Nie komentujcie tego. Dobra, tam coś jest, widzowie, tam coś jest. Ej, bo chyba jedziemy na rezerwie. Benzyna się skończyła. Ale tam może będzie. Benzyna nam się skończyła. <laughs> Dobra, słuchajcie, musimy wysiąść teraz i poszukać benzyny. Tutaj. Myślę, że może jakaś być. A dlaczego ty się tak świecisz? Ej, tu jakiś człowiek jest. Patrzcie, stacja benzynowa.
Kurwa, oni źli są! Ej, bo tu nie ma takiego, że benzyna sobie... Zajumam im drzwi. Da się jakoś popchać samochód? Ej, mam pomysł. A nie, chyba nie wzięliśmy tego karnistra, nie? Ej, karnister by się teraz przydał. Karnister by się teraz mega przydał. O, koleżanko, co ty tu przyniosłaś? Kurwa, to chleb jest. No pierdol się! Odejdź. Odejdź. No odejdź. No nie, no, no nie, no, no nie, no. O Jezu. Kurwa. Czekajcie, da się to auto popchnąć? Musimy popchnąć auto, widzowie. Dawajcie. Ej, pchnie, ej, da się, da się, da się. Pchniemy, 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 patrzcie. Drzwiami, o. Da się. Da się, da się, da się. Czy to już moment, w którym... Dawajcie, dawajcie, dawajcie. I da się to teraz grab? No tu... Kurwo, ty... Zabił mnie. Zabił mnie. Dobra, ale już wiem co i jak. To wszystko było zaplanowane po to, żeby mniej więcej się nauczyć i żeby zagrać z większą ilością osób, widzowie. To teraz chyba na dwa samochody jedziemy. Tak, bo tutaj jest... Ej, to ja może tym... Dobra, to ja busikiem. Dawajcie busika, busika ogarniamy. Dobra, myślę, że powoli możemy wsiadać. Jaki chaos. Czekajcie, ja zaraz zobaczę, czy w ogóle to działa. Dlaczego tu jest dziura w tym aucie? Co się dzieje z tym autem? Dlaczego koło? <laughs> Ej, bo ja koło wyciągnąłem. <laughs> Kurwa, my benzyny nie mamy. Kurwa, te koła chyba są za duże. Silniku nie... Gdzie silnik? <laughs> Koła nam brakuje, a nie mogę... Może jedno małe wsadzę. No dobra. Tam koło jedno... Ty, ale benzyny nie mamy. Halo, benzyny nam trzeba. A tu jest.
Jak tam z tą benzyną? Wlewaj, wlewaj. Nie, chyba widzowie te koła chyba się nie da. Chyba za duże są. Chyba podmianka kół, widzowie. Dobra, podmianka kół, bo robią się dziwne rzeczy z tym autem. Dobra, słuchajcie. Chyba będziemy musieli ciągnąć auto. Jak wszyscy damy radę, tak o, patrzcie i jedzie. Czy nie jedzie? Ty, bo pod przyczepką jest ta benzyna. Coś się złego dzieje z tym autem, widzowie. Coś się ewidentnie z nim złego dzieje. Ja nie rozumiem tego autka. Kurwa, zacząłem... Ej, bo to nie jest do tego. Co zrobiliście z tym? Mi się wydaje, że po prostu się zbugowało. Idź po prawej, masz samolot. Po prawej, że tam? Ale gdzie mam iść? Tu gdzieś? Paliwo się wylało? I co? Serio? Znaczy, no jeśli się wylało, to mamy przypał. To zrestartuję zaraz. Widzowie, będzie trzeba chyba zrestartować. Jeszcze zobaczę, czy faktycznie mamy tu samolot. No i lipa.